Ten rok jest rokiem dwóch dość istotnych jubileuszy, bowiem mija dwadzieścia lat współpracy z powiatem Trier-Saarburg w Niemczech, taka najdłuższa współpraca powiatu puckiego. Mija piętnaście lat od rozpoczęcia współpracy, jak Państwo pewnie wiecie, w tragicznych warunkach ta współpraca się nawiązała, bo chodzi o zawalenie hali, która uśmierciła również mieszkańców powiatu puckiego i wtedy powiat gliwicki zaproponował współpracę i ta współpraca się świetnie rozwija od piętnastu lat. Oraz czternaście lat, no to akurat nie jest okrągła rocznica, współpraca z Skuodas na Litwie. Tych trzech partnerów chcielibyśmy razem spotkać i z nimi podsumować te lata współpracy i wyznaczyć sobie nowe kierunki. Takie zapotrzebowanie jest również wśród gmin powiatu puckiego i wszyscy chcieliby również zaprosić swoich partnerów i takie centralne święto związane z otwarciem sezonu turystycznego zorganizowalibyśmy między dwudziestym czwartym a dwudziestym szóstym czerwca tutaj w stolicy powiatu w Pucku. I chcemy z tą imprezą wejść w moment, w którym będziemy już prawie że w pełni sezonu turystycznego i kiedy będziemy, będzie, kiedy będziemy mogli pokazać walory Zatoki Puckiej.